Spektaklem Mury Jerycha zakończyliśmy pierwszą edycję przeglądu teatralnego Czas na Teatr. I to jest zapowiedź czegoś więcej, czegoś, co rozwinie się w festiwal, czegoś, co będzie już w przyszłym roku, we wrześniu, cieszyć widownię poznańską, ale mamy też nadzieję widzów z całej Polski, bo to będzie chyba jedyny przegląd teatrów muzycznych w Polsce. Zapraszamy we wrześniu 2023 roku, bo czas na teatr.